Witajcie, z tej strony Soliwan, a to jest, a to jest już trzeci odcinek z gry Pro Cycling Manager dwa tysiące trzynaście. Trzeci etap wyścigu Tour de France. Hmm. Oto jest profil tego etapu. Etap bardzo podobny do etapu y, wczorajszego, etapu drugiego. Także tuż przed metą jest podjazd, tym razem jest dłuższy podjazd. Podjazd oznaczony no, drugą kategorią. Także tutaj już raczej nie uda nam się dowieść Cavendisha, tak jak wczoraj. No, widać, że nasi zawodnicy już mają trochę w nogach ten wczorajszy etap, przede wszystkim ten wczorajszy etap. Są widać trochę zmęczeni. Także na razie przesuniemy do przodu z wyjątkiem Cavendisha i Petrakiego. Reszta niech tutaj na razie przejedzie. <clears throat> A przyjdzie czas na odpoczynek podczas tych płaskich etapów, etapów sprinterskich. Na razie tutaj sobie przesuniemy do przodu <clears throat> Chavanela. Dzisiaj chyba nie będę tak atakował Kwiatkowskim gwałtownie, jak, jak to było na poprzednim etapie. Szkoda tracić sił na takie ataki. A dużo do zyskania to, no, to nie jest też, trzeba przyznać. Jest Michał. Spokojnie tutaj dojedzie. Peter Velits. Na razie dosyć mocne tempo. Są próby, próby, próby ataku. Terpstra na razie, okej. Okay. Sam na zjeździe do, do, dociągniemy do czoła peletonu. W tych pierwszych kilometrach zawsze jest chaos. Tak jest i teraz. Terpstra i Sztybar tutaj do przodu. A Szabana niech chroni tutaj Kwiatka. Ale jeszcze mi zjechały, ale że spadła. Spadł ten żółty pasek. Petaki niech chroni Marka Cavendisha. No jest to bardzo dobry na razie wyścig dla Cavendisha. Dwa zwycięstwa etapowe. No, trzeba przyznać, naprawdę ładny wynik. Naprawdę ładny wynik. Tutaj dojeżdża Terpstra i, i Zdenek Sztybar. Okej, są już w zasadzie wszyscy. Ci, którzy mają tutaj z przodu być. No i cóż. Niech na razie sobie jadą.
Terpstra się po bidony. Cavendish niech odpocznie może w tym etapie. Ba, niech nie walczy za wszelką cenę, żeby przejechać te pagórki. Postaram się doprowadzić dzisiaj do finiszu z grupy, aby szansę miał Michał Kwiatkowski. No, jest, no, dosyć stroma ta końcówka. Zobaczymy, jak się będzie czuł y, Michał Kwiatkowski. Ale zobaczymy póki co, jak wygląda klasyfikacja. No, w klasyfikacji generalnej na razie nic, nic wielkiego się nie dzieje. Punktowej Cavendish to już jest zdecydowana przewaga nad Vivianim. Naprawdę bardzo duża przewaga. W klasyfikacji górskiej Fabian Wegmann, zespołowej. Widzicie? No i najlepszy młody kolarz na razie Nizzolo. A taki sam czas ma Michał Kwiatkowski. Ciężko będzie walczyć o białą koszulkę z mm, Quintaną. Ba, chyba to będzie niemożliwe. No co piesku, co piesku. Złaź, złaź. Mm, mm, no jeszcze mamy też sześćdziesiąt kilometrów. Już zbliżamy się do tego podjazdu. O, teraz raduję się w końcu z tymi bidonami. Ojejku. Mam takie problemy, żeby się przedostać do przodu. No bez jaj. No, udało się. Brawo. Brawo, Niki Terpstra. Dobra, teraz puścimy. Terpstra już się nie przyda. Tak. Zdenek Sztybar. Martin Szawan Brambilla. Niech zaczną teraz y, nadawać tempo. A Velis przyjdzie do ochrony Kwiatkowskiego, ale co? Gdzie ten Velis jest? O, trochę się zgubił. Trochę się zgubił. Damy go tutaj, żeby chronił Michała. Michała także przesuniemy już do przodu, żeby potem nie, nie gubić na tym, na tym podjeździe. Tam już będzie trzeba łapać koło atakujących.
Okej, jest Michał. Świetna pozycja. Teraz jego koledzy nadają mocne tempo. Takie tempo też pójdzie potem podjazd. Tak jest, już, już blisko. Tu mamy atak z peletonu. Wenning. Atak dosyć na razie chyba, chyba, no już zrezygnował. No i nam ataki z peletonu Gilbert, Majka, Sanchez, Anton. A to jeszcze nie, jeszcze nie będziemy tutaj yy, kontrować. Już przesuwają się faworyci. Wekler, no myślę, że będzie atakował. Trofimow, Frank i Ciozo to jeszcze nie są. To są te takie drugie, drugie skrzypce. Tymczasem tutaj już zrezygnujemy z ich pomocy. Oni mogą trochę przeszkadzać potem w tej najważniejszej fazie. Tutaj sobie jadą spokojnym tempem. Herbstra, on tu jeszcze wisi. Bo mi, mi nie zależy na ich miejscach. Martin, Martin jeszcze tutaj mocna zmiana. Martin się wyjedzie. Martin się bardzo, bardzo przydaje. No, chcę zmęczyć, chcę zmęczyć tych sprinterów przede wszystkim. Przede wszystkim, przepraszam. Martin, jeszcze mocna zmiana Martina. Kapitalna praca Martina. Tu jeszcze Sanchez, Gilbert i Majka skaczą. Przesuwa się Uran. Przesuwa się Uran. Nie, inaczej, inaczej. Zrobimy to tak, będziemy starać się to kasować. Dobra, Martin, już, już koniec. Już y, twoja praca została wykonana. No, zobaczymy, nie będziemy skakać, będziemy nadawać spokojne tempo. Tutaj Velitz, Velitz, świetna praca Velitza. On się jeszcze przyda. O, zobaczymy. Idą kolejne ataki. Ach, nie tutaj. Jeszcze podkręcamy. Oj, żeby tutaj się za bardzo nie... No i z przodu Filip Gilbert. Filip Gilbert zaatakował. No i teraz wypadałoby za nim ruszyć. No i tak też zrobię, tak też zrobię. Trzeba dociągnąć do Gilberta. Na zjazdach, na kole Nibalego. No i teraz wypadałoby, żeby tutaj ktoś współpracował, żeby to ktoś to pociągnął. Jest, ciągnie Nibali. No ale ciągnie dosyć nieśmiało. Dojeżdża Uran, dojeżdża Purito Rodriguez. Tu jest Velitz. Ja tu nie będę pracować.
Ale ściągnie Rui Costa, ale ściągnie Rui Costa, chyba dla Quintany. Tutaj mocna praca Costy. Jest Vichot. No ale zobaczymy, zobaczymy, czy dojadą. Tak jest, dojechali, dojechali. No tutaj przydałoby się zespawać. Oj, Nibali ruszył, Nibali ruszył. Zanim Gilbert. Ale dosyć tak Gilbert, no, mało żwawo. Oj, przeskakujemy tutaj na Rodrigueza. Ja jeszcze nie będę finiszował. No. Mocniej, Michał, mocniej. I teraz, teraz już Kwiatkowski. Oj, może trochę za wcześnie, zobaczymy. Czy wytrzyma Michał Kwiatkowski ten finish? Jest szansa na zwycięstwo etapowe. I chyba będzie to zwycięstwo etapowe. Tak jest. Już chyba nikt go nie dogoni. Tutaj Henao ze Sky, ale nie da rady. Michał Kwiatkowski zwycięzcą trzeciego etapu. Brawo, brawo Michał. Rewelacja. Hm. To, co nie udało się na drugim etapie, udało się dzisiaj. Mistrz Polski zwycięzcą trzeciego etapu. No wow, prawda. Sukces. Przewagi żadnej tutaj chyba nie zdobędziemy. Chociaż gdyby się uprzeć, to jest... No, nie widzę, bo mi zasłonił licznik od Frapsa. No ale to jest około dziesięć sekund, no ale... Zobaczymy, czy nam coś naliczą. Jeżeli tak, wtedy Michał miałby koszulkę lidera. Aj, pękła, pękła ta grupa. Pękł peleton. Świetny finish Polaka. No i przejdźmy do wyników od razu. Kwiatkowski najmocniejszy, no jednak, jednak nic tam nie naliczono. Żadnej przewagi. No a liderem staje Kristoff. Liderem staje Kristoff, który dojechał w tej grupie. Drugie miejsce Purito Rodriguez, Sergio Henao, Valverde, Froome, Quintana, Martin, Gilbert, Nibali i dziesiątkę zamyka wspomniany przeze mnie Kristoff. Ale jeżeli się nie mylę, to właśnie, no niestety, nie wystarczy na koszulce lidera, Michał. Ajajaj, było blisko. Teraz zobaczymy, co nas czeka w czwartym etapie. A czwarty etap będzie to indywidualna jazda na czas w Nicei. I powiem szczerze, że no mam cichą nadzieję na koszulkę lidera po tym etapie dla Michała. Ach, ale zdaję sobie sprawę, że będzie to ciężkie. Że będzie to bardzo, bardzo ciężkie.
Ach, już. Z powodu tego, że Chris Froome jest jednak świetnym czasowcem i myślę, że to on może po jutrzejszym etapie założyć żółty plastron lidera wyścigu Tour de France. Ale jest szansa na koszulkę młodzieżowca. Ale to wszystko już w następnym odcinku. Ja za ten odcinek Wam już dziękuję. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. No i do zobaczenia w następnym odcinku.